Cześć, siema, witam Was, tu Szalony Kolekcjoner. Dzisiaj otworzymy sobie e, mega pakę z zagranicy, dokładniej z Anglii. Zobaczcie, jaką piękną królową mamy tutaj na naklejce, na naklejce, która robi zaznaczek. Przesyłka była wysłana do nas piętnastego stycznia, a już jest. Jest, jest, jest. Adres został celowo zaklejony. Akurat znalazłem sobie takie jakieś niepotrzebne naklejki. Tutaj Szwecja, Ukraińcy, którzy teraz mają problemy. Także zobaczymy, co dostaliśmy. Ja się domyślam, od kogo jest ta przesyłka, wy pewno też. Przesyłka jest od Andy'ego, e, najlepszego kolekcjonera wśród youtuberów i najlepszego youtubera wśród kolekcjonerów. E, e, polecam jego kanał, który możecie zobaczyć u mnie u góry w kanałach polecanych. Naprawdę wchodźcie, subujcie, komentujcie, gość jest ok, ok. Także gorąco zapraszam. Jego kanał to oczywiście Football Card and Stickers. Także dobry, super, mega, hiper kanał. Jeju, jeju, jeju. Zobaczcie, zobaczcie, co się do nas świeci. Aż mi się oczy zaświeciły. Wow! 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 I jeszcze raz wow! Otwieramy, wyciągamy, oglądamy. Yeah! Ja już to widzę. Zobaczcie sami. Trochę to jest zakombinowane. Co tutaj mamy? Mamy saszetki Match Attax z zeszłego sezonu. Po dziesięć kart w saszetce. Tutaj jest dokładnie, dokładnie to samo. I na koniec Match Attax Liga Angielska dwa tysiące trzynaście dwa tysiące czternaście. pięć kart w saszetce. Dodatkowo dostaliśmy e, w sumie e, świetną, świetną gazetę, a nawet rzekłbym, to chyba jest... Wow, otworzymy to. Album. Album czy gazeta? Gazeta czy album? Zaraz się dowiemy. Świetny album. Album na naklejki Ligi Angielskiej. Plus jeszcze w zestawie cztery mega świetne saszetki z tymi także naklejkami. Kogo mamy e, na, na... Sorry, ale jestem w szoku, po prostu dawno nie dostałem tak fajnej przesyłki. E, mamy tutaj Lamparta, mamy Zila i mamy mojego ulubieńca Rooneya. No to co, otworzymy sobie naklejki, a te oto saszetki, no może otworzymy po jednej.
Wow, tutaj są pakowane po dwie. Szok, szok, szok. Naprawdę brak mi słów. Andy! Zrobimy sobie mały, szybki, krótki unboxing. Zobaczymy, jak to wygląda, jak to wygląda. Zobaczcie, jak wyglądają naklejki Topps. I mamy, tak jak wszędzie, do zbierania na przykład składy drużyn. Zobaczcie. Klasyka. Super, mega, mega hit. Z tyłu naklejki nie mają żadnych kodów, mają tylko numer seryjny. Jest też adres strony internetowej. Mega, mega świetne. Co te trzy zostawimy sobie na później. Otworzymy w, w jakimś miksie, miksie unboxingu. Tak samo jak powiedzmy te saszetki. Chociaż po jednej spróbujemy. To jest saszetka, w której jest dziesięć kart. To jest takie dodatkowe wydanie, które wyszło. Ja niestety dysponowałem wtedy takimi saszetkami. Saszetka jest o połowę, o połowę chudsza. Zobaczcie, jaką Andy sprawił nam radość. Naprawdę super, hiper, mega. Otworzymy ją sobie. Zobaczymy, zobaczymy, co fajnego trafimy w takiej saszetce. Yeah. Naprawdę wbijajcie na jego kanał. Świetny kanał. Gorąco polecam. Wow. Zawodnicy Evertonu chociażby. I mamy tutaj Star Singing. Świetna karta. Świetny świeciak. I na koniec Gary Neville. Legenda. Wow, wow, wow. Wow. I jeszcze raz wow. I zobaczmy sobie saszetkę z tego roku. Powiem szczerze, zawsze się czaiłem, żeby to kupić, natomiast nigdy, ale to nigdy nie mogłem się do tego zebrać. Świetna saszetka. Saszetka, jak widzicie, promocyjna, ale jest. Otwórzmy. Zobaczmy, jak wyglądają karty z tegorocznej edycji, chociaż wszyscy z Was pewno wiedzą, ale, ale mimo wszystko, zobaczcie. Piękne statystyki, ładnie wykonana karta z tyłu. Wielkie logo, w tym przypadku są to kanonierzy, jest to Arsenal. Super, mega, hiper karta.
Tutaj jeszcze jedna i kolejna. Przypominam, że w tych saszetkach jest, te saszetki są pakowane tak, że jest tylko pięć, pięć kart. I zobaczcie, jak świetnie zrobiony świeciak. Coś na podobę Bundesligi. Pięknie się świeci, pięknie się mieni ta karta. Naprawdę bardzo, bardzo mi się to podoba. Kiedyś robiło podobnie yy, Panini. Panini robiło dużo mniejsze kropeczki, ale też te karty były takie dosyć fajne, charakterystyczne. Teraz niestety tego nie robią. Tutaj mamy karty Star Signing. Też świetna, super karteczka z tyłu herb logo, jak mówiłem. Super, super. Andy, jesteś wielki. I jeszcze raz te naklejki, zobaczcie to. Kurczę. Czemu ja nie zbieram naklejek, ale i tak pięknie, pięknie to wszystko wygląda. Zobaczcie, każda e, drużyna jest opisana tutaj, chociażby Arsenal, e, skład podstawowy, drużyna cała. Wchodzi też tutaj logo, menedżer. Pięknie, pięknie. Tutaj mamy chociażby Aston Villa. Oj, oj, oj. Aston Villa. Mamy tutaj przypisanych poszczególnych zawodników. Jak widzicie, mamy flagi ich, mamy też napisane, kogo gdzie mamy wklejać. Super, super, super. Bardzo lubię Aston Villa. Mm, lubię ich ciuchy przede wszystkim, ale więcej nic nie powiem. Cardiff City chociażby. Też piękna rzecz. Chelsea, no nie może zabraknąć Chelsea w tak pięknym, dostojnym albumie. Super. Everton chociażby. Fulham. Super, super. I tak dalej, i tak do końca. Zobaczcie. Tutaj sobie możemy wklejać jakichś takich super mega zawodników. Mega gwiazdy. Mamy Manchester United. No tutaj na pewno Persiego wkle-, wkleimy. Norwich. Świetnie, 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 świetnie. Wow. Jeszcze raz polecam kanał, kanał Andy'ego, kanał Football, Football Card and Stickers. Tutaj do góry wchodzimy. Łatwo jest tam trafić. Subujemy, łapki w górę. A Wam wszystkim dziękuję. Dziękuję za oglądanie tego unboxingu. Zapraszam na kolejne. Na pewno będziemy otwierali w miksie te piękne saszetki. Na pewno też otworzymy sobie jeszcze naklejeczki. Gdzieś mi się teraz zapodziały. A, tu je odłożyłem, zobaczcie. Mamy jeszcze trzy zestawy. Wkleimy je sobie do albumiku, będziemy się dobrze bawili. Dzięki jeszcze raz, pozdrawiam serdecznie. Szalony kolekcjoner, cześć!